Gotowa?
Gotowa.
To zaczynaj.
Cześć kochani, to co teraz oglądacie, to jest reaktywacja mojego starego kanału na YouTubie. Zmieniłam nazwę, skreśliłam tamte filmiki, zaczynamy od nowa. Będzie tutaj, będą rozmowy, będą spotkania, ale o wszystkim wam jeszcze nie mogę powiedzieć, więc chodźcie, pokażemy wam coś innego. To jest droga nasza prywatna do, yy, tylko do, do nas, do naszego studia. Yy, jest tutaj baner Flexa, bo jestem dystrybutorką. <laughs> Mamy flagę, którą y, mieszkańcy Namysłowa o, już z daleka widzą.
O, tu jest flaga.
<laughs> Wymieniana co jakiś czas, bo pracuję dwadzieścia cztery na dobę oczywiście. Pokażę wam coś dzisiaj. E, to tak, słuchajcie, urlop ma nasze studio, ale jak to e, prawdziwy Polak, my z urlopu nie mamy. <laughs> Co robimy na urlopie?
Remontujemy. Tu macie naszego Fiacika, który był z nami, znaczy my z nim na rajdzie Koguta.
Dokładnie.
Jak to na prywatnej posesji, drzewo do kominka.
No jest tutaj wszystko.
A tu widzicie naszą małą zabudowę. Tu były kiedyś takie blaszaki, trochę mniej, że tak powiem, wyglądały.
Słuchajcie, mieliśmy też kiedyś, prowadziliśmy do jakiegoś niedawnego czasu wypożyczalnię przyczep. Zostawiliśmy sobie dwie przyczepy, jedną taką towarową, żeby mieć co przewozić, a drugą taką lawetkę. A pokażę wam, co na niej jest, słuchajcie. Kupiliśmy sobie niedawno taką małą zabawkę. A czekaj, może nie z tej strony będzie widać. A,
Czekaj, o. A to.
tak widać będzie. O, proszę bardzo.
Los Gokardos.
Będzie zabawa, jest parking duży koło nas, więc będzie jak śmigać.
Będziemy się bawić. Te płyty idą do wymiany. To wszystko idzie do wymiany, to co widzicie. Ta płyta też idzie do wymiany. No i co? Dobra, stara, wchodź do środka.
To jest nasze królestwo. Część z was pewnie
Te ściany już są wymienione. A w obecnej chwili czekamy na kuriera, bo ma nam przywieźć całe nowe oświetlenie.
oświetlenie. Będziemy sobie tutaj ładnie wyznaczać poziom oświetlenia.
No i gniazdek oczywiście, bo gniazdka no są wszędzie.
No i gniazdka oczywiście.
One są, nie wiem czy to będzie widać, nawet na suficie, są na ścianach, jest nawet jakieś wiszące.
Sufit. Z tej strony na ścianie też yy, dojadą.
Tu też mamy gniazdka. Ta ściana też idzie do wymiany. Cała.
Tak.
Wszystkie, wszystkie praktycznie e, uchwyty zmienią swoje miejsce. Troszeczkę będą miały ustawienie.
No, więcej uchwytów takich na butelki będziemy też mieć tutaj.
E, będzie więcej.
Będzie tam, tam w rogu taka fajna też szafeczka, która do nas dojedzie. Słuchajcie, tutaj na tej ściance, na, la, na razie tak w planie mamy, żeby jeszcze dojedzie do nas też uchwyt taki z flexa fajny. Będziemy mieć tutaj wszystkie fleksy
Nie dojedzie, jedziemy po niego osobiście, jedziemy sobie na, wizyt, na wizytę do siedziby, do centrali Flexa.
do centrali. I będą sobie tutaj wszystkie polereczki ładnie wisiały na tym uchwycie.
Tak, bo tu te co widzicie to są dwie, a z tyłu są jeszcze cztery, ale to nie koniec, będzie ich znacznie więcej.
Trzecia jest dużo, dużo więcej. Tutaj będą też jeszcze polerki, reszta będzie w skrzyniach.
Zmiany są też wymuszone tym, że no też nie chcę wszystkiego mówić, ale na podstawie pewnych rozmów
Nie możemy wszystkiego powiedzieć.
coś tu się więcej będzie działo między innymi, ale a to będziecie na bieżąco wszystko oglądać, no.
No, no co? Mamy tam bałagan, ale może coś pokażemy tam.
Mam nadzieję. Dawaj, to taki bałagan, nie bałagan. No.
<laughs> Słuchajcie, tutaj właśnie jest ta reszta płyt, które tutaj do, na ścianę pójdą.
Tu widzicie płyty, które będą montowane.
No sprzęty, no fleksy, karszere.
Sprzęty, półki, bałagan,
No jest.
spawarki, nie spawarki.
To wszystko jest w trakcie właśnie porządkowania, układania, rozplanowywania.
Ta ściana też będzie cała przekładana, wszystko do wymiany. Te wszystkie skrzynki pójdą, będą wieszane po prostu na ścianach.
Trochę chemii, spawara, bo czasami też się przydaje.
Tak, spawamy detailingowo.
Yy,
Zobaczcie, tu mamy nawet ozonowanie, ładowarka, bo wiecie, że się ładuje klienta.
ozonowanko. No jakiś czas temu żeśmy się chyba nawet chwalili tą ładowarką, ona jest dosyć taka fajna.
Tak, dosyć fajna jest.
Yy, słuchajcie, dużo zapytań mamy, na jakim my kompresorze pracujemy w ogóle.
Tak, bo jak widzicie, używamy dużo powietrza.
Mamy, słuchajcie, tutaj mamy dwa wyjścia na, na te...
Tu są trzy przewody powietrza. Rozgałęźnik jest na dwa, korzystamy jeszcze z jednego.
Wprawdzie kiedyś już był filmik pokazywany, ale że te pytania się powtarzają, więc nie wiem. Jeżeli chcecie, to wam pokażemy.
Pokażemy co nieco. Gdzie masz klucze, bo
No, gdzie masz kluczyk?
nie wiem, zobacz tam z tyłu. O, tu wisi.
A, tu jest, dobra, okej. Okej. No to chodźcie, pokażemy wam tutaj. Tak? Co, Letusiu? Hmm. Za kratami schowany. Proszę bardzo.
Też mały bałagan, bo to wszystko się po prostu ten...
Takie maleństwo.
pięćset litrów, tysiąc czterysta litrów na minutę, siedem i pół kilowatów.
<laughs> Ten wózek nie zasłania.
Nie, wózek jest mniejszy zdecydowanie od tego. On jakoś trzysta kilo waży.
No mamy ustawiony go tam na między pięć i pół a sześć barów. Tyle korzystamy na maszynkach Kovaxa.
No chyba że potrzebujemy skórki, no to wtedy zmniejszamy.
Eee, tornadory i tak dalej. No tam reduktory są e, przy, do, przy pistolecie jest reduktor, żeby zredukować to na dwójkę, aczkolwiek czasem redukujemy to nawet na baniaku.
Mamy zimowo pochowane nasze stoły, krzesła zewnętrzne.
Mamy jakieś tam piaskarki, jakieś pierdoły. Pochowane wszystkie stoliki. Ogólnie bije do jedenastu barów. Więc zapas powietrza jest spory. Słuchajcie, my będziemy powoli e, rzucać kamerę w kąt, dlatego że wyznaczymy sobie tu po długości jedną wysokość, żeby umiejscowić lampki.
Widzicie.
E, mniej więcej już określiliśmy, na jakiej to będzie. E, gniazdka pójdą niżej, będzie dorobione, będziemy dorabiać, brakuje nam gniazdka jeszcze tu w tym miejscu na dole i dwie lampy jeszcze z tej strony pójdą też niżej, bo na razie korzystaliśmy z tej takiej zawieszonej.
Kapkę niżej będą, no. Ja mogę pokazać. No.
O,
Mniej więcej.
o to sześćdziesięciocentymetrowe, pokaż mniej więcej, Madzia.
Krótszy, no bo tutaj mniej więcej, zobaczymy tak o.
No te akurat będą po prostu tutaj w poziomie z racji tego, że są tutaj w pionie, dlatego że są tutaj uchwyty, więc nie będziemy tutaj za bardzo robić bałaganu.
W pionie. No, jedna, druga z drugiej strony. A tutaj polecą sobie w poziomie.
Ale te na ścianach będą już yy, dwa razy dłuższe, troszeczkę odporniejsze i, i to tak mniej więcej będzie wyglądać.
Zdecydowanie.
Wjazd, jak widzicie, mamy boczny.
Także trzeba piękną zatoczkę walnąć.
Boczny. Tu trzeba zatoczkę, tu tylko dla tych, co zdali prawo jazdy normalnie, a nie wygrali w chipsach.
<laughs>
Yy, Letuśka.
O. Pomocnica.
Niektórzy znają ją z targów, tak?
Pomocnica nasza.
Znają. Leti.
Znają.
No. E, ostatnio przekonała się troszeczkę więcej do studia, więc musimy jej zrobić też tutaj budę ocieplaną.
Hmm?
No i co? Może zobaczymy się za chwilę.
No jeszcze musimy wszystkie te wszystkie właśnie uchwyty, chemię, to wszystko rozplanować, gdzie co ma być, tak żeby było wszystko pod ręką, żeby można było szybko działać.
Zaczniemy od lamp.
Zacznijmy od lamp. Zacznijmy od lamp, kontakty.
Dopiero wtedy będzie widać
Czekamy tylko jeszcze ten kurier przyjedzie.
kurier, nasz ulubiony kurier, który zawsze, prawie zawsze, mam nadzieję nie dziś, rozwala paczkę.
Nasz ulubiony kurier. Nie wiem z jakiego powodu, ale...
Po prostu chyba jest jakiś taki pechowy. Aczkolwiek yy, widzimy to troszkę inaczej, bo jakoś inni kurierzy potrafią mieć porządek na pace, a ten...
Albo bardzo szybko chce wszystko zrobić. No dobra, gniazdka mamy.
Koszulkę na kabel mamy ładną, czarną. Więc nic, tylko działać. I za chwilę, i za, i za chwilę się widzimy.
Dobra, na chwilę się żegnamy, a jak coś tam poprzykręcamy może dzisiaj, to pokażemy, a jak nie, to następnym razem.
Damy znać.
Narka.
See ya.